Od prawej strony w obronie Hajto, potem Bąk, Łapiński i Siadaczka, w drugiej linii Kłos, Michalski, Brzęczek, Majak i w ataku dwójka Kowalczyk, Trzeciak. Musiałem zindywidualizować zajęcia, mówił Janusz Wójcik, część graczy jak Kłos i Bąk, a także Trzeciak i Kowalczyk to piłkarze, którzy są w toku rozgrywek ligowych.
No narzekać, wybrzydzać na mankamenty w grze, ale przecież to dopiero początek. Faulowany Kłos. Jak mówiłem, Polacy w fazie przygotowań. Z pewnością tego, czego można żałować, no to wygrania, ale może, może uśmiechnie się szczęście do nas w końcowych sekundach. Ryszard Czerwiec na pole karne,
Podanie jeden zero, no i jakbym przepowiedział. Proszę jednak sprawiedliwości staje się zadość, zasłużyliśmy na tę bramkę. No i gratuluję Tomkowi Kłosowi, który wykorzystać moment jak ten i kiedy sędzia odgwizduje dziewięćdziesiątą minutę, polska reprezentacja po tym zagraniu i pięknym wyjściu w górę tutaj Kłosa prowadzi jeden do zera i kończy ten mecz jeden do zera, a więc mamy wszystko, co chcieliśmy. No może nie takie emocje, ale tak jak mówiłem, to dopiero początek sezonu i nasza reprezentacja na tę wygraną zasłużyła, a tym bardziej warto pogratulować piłkarzom, że postarała się o nią w dziewięćdziesiątej minucie spotkania. Duże brawa dla Polaków. Przepiękna akcja, no i rozpaczliwie rozłożone ręce Berego. Polska pokonuje Maltę jeden do zera, a gratulacje odbiera strzelec tej zwycięskiej bramki Tomasz Kłos. Proszę Państwa, za moment rozmowy z naszym trenerem.